Mamy A.
Mamy A, no.
Spróbuj zginąć z tą paką, to dostaniesz reporta.
Kurwa mać. Ty jebany cwelu. Właśnie podniosłem po kimś.
Auto?
Uważajcie plecy. A, dobra.
Auto leży.
Na kładzie jest.
Co? Nie było. Sprawdziłem.
I plecy musi być. Plecy musi być.
Plecy patrzone.
Ale ja sprawdziłem kłada. Musiał biegać w kółko. No, musiał biegać w kółko ze mną, 100% sprawdzonym. Mogę ci ten filmik wysłać. W
Oj, oj, oj.
Jeszcze jeden widziałem.
Idzie? O.
Ulala.
Dwóch z B.
Obity jeden?
Uważaj, to jest mida.
Ale nie CT. Ostatni.
O kurwa.
Yeah. Biścik się już nim zajmuje.
Ale zajęcie.
CT, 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 odsuń się. Kurwa.
Co?
Ej, lecie to. Jazda, jazda.
Ula. Ja sam jest.
Pałac. CT, CT poszedł.
To.
Tak, dwóch.
Jeszcze miny
Chłopie mi to kurwa zostało.
Short leży.
Ależ to zrobił.
Uuu.
Pod schodami.
Dwóch, dwóch. Jeszcze jeden. Schody chyba.
Puść go.
<laughs> Jaki John Rambo.
Nie wiem, ta runda to jest... Nadaje się...
Momencik, neon piłeś?
No, trochę tak.
<laughs> Damianek trochę pił.
O, dobra snajpery.
Lewo okno.
No kurwa, co wy z tymi apapami robicie?
Kurwa. Dwa hity, on 30 HP i wszystkie od swojego.
Ależ no zooma dał.
No kurwa mać!
Jeszcze
Nawet nie zdążyłem się wychylić do kurwy.
Aż to będzie...
Prawej widziałeś, lewa, lewa.
Kuchnia, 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 kuchnia. Nice. <laughs> Bench. Pistol.
Mój Boże, co on robi?
Minus 55.
No kurwa!
Ten był zaznany, chyba, tak?
Teraz do Steama będę pisał.
Nie!
Ej. No go gdzieś. Nie, strzelał.
W kuchni. Nie. No i przegrywamy. Kuba spróbował.
Nie no, trochę fantazyjnie że chciałem zagrać, ale...
Fantazji. To jest twojej fantazji. To nie jest kurwa Disneyland.
And one, and two, and three, and down.
Będą mnie dojeżdżać.
Oh yeah, oh yeah. Oh yeah. A, jeszcze.
Tak.
Ready? Podejdź bliżej. Poszedł. Dobra, poszedł.
Plecy dostałem.
TT.
No i tak to wygląda właśnie, nie? Ja mam już wyjebane w to.
A czysto. <laughs>